Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Akademii Gwiazd i kończyliśmy na tym, że jesteśmy gotowi. <laughs> Dobrze słyszeć, że jesteś gotowa. Rozmawiałem wcześniej z Kevinem, porównania robienia lodów do występów na scenie było bardzo ciekawym. Po wystąpieniu możecie iść do domu, porządnie się wysłać przed jutrzejszą wizytą w wytwórni Dark Horse. Tam ogłosimy zwycięzców dzisiejszego etapu, a także otrzymacie nowe instrukcje od pana Stillwatera. Powodzenia. Musiałam się podrapać, bo mnie chyba komary atakował. <laughs> Go. O matko, dobra. Dobra, nie, jeszcze raz, bo ja przypadek zaraz do góry to nacisnęłam spację.
I'm on the scene, I feel together, and I feel the stage light, no spotlights are that bright. Get your stuff together, I'm on my way.
W tym samym momencie zlamiłam.
The music starts to play. Look in the mirror, face all pale and scared.
Możecie przestać buczeć?
I'm feeling faint, my world started to sway. Am I prepared? When I'm on the scene, I feel together, and I feel the stage light, no spotlights are that bright. So get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play. Look at the time now, 10 minutes ago. I felt so small. Now I hold the mic, just look at my flow. I tore down the wall. I'm on the scene, I feel together, and I feel the stage light, no spotlights are that bright. So get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play.
No, kurczę, komar mi lata. Jest w noc i mnie atakują. Niemili. Już mnie podrapali, już mnie ukuli, bo mnie drapie. Nienawidzę komarów. Występ Leonarda wpadł bardzo dobrze. Gdy wróciłaś do domu, nie możesz przestać myśleć o tym, jak ekscytująca będzie jutrzejsza wizyta w Dark Horse.
A masz? Nie. Głębokie wody? Trzeci dzień poszukiwania skarbu. Pójdź do biura Darkor, aby dowiedzieć się, kto wygrał wczorajszą część konkursu, jakie jest zadanie na dziś. Tak, zostaje tak. Chciałam się przebrać, ale... Albo może bluzkę? Tą kupiliśmy chyba, co nie? Nie, tą kupiliśmy. Okej. Niech będzie. No, co się stało z tymi spodniami? Popsuły się. No dobra, jak będzie to pasuje kolorystycznie. U. No nie, nie trzepło, ale widziałam go. <laughs> Głupie komary, nienawidzę komarów. Dzień dobry. O. Chyba wszyscy już są. Więc zaczynajmy. Po pierwsze chcę wszystkim podziękować za wczorajszy wysiłek. Jury miało w tym razem wielki problem wyłonić zwycięzcę, ale tym powie wam dokładnie sposób wczorajszego etapu. Król lodów Jorvik Leonardo. Dziękuję, Maurice. Wszyscy wczorajsze występy były wspaniałe, ale wygrać mogła tylko jedna drużyna. Za olśniewający występ, perfekcyjną harmonię z występem poprzedniego dnia sprawili, że roztopiliśmy się jak lody w świetle reflektorów. Zwycięzcy drugiego dnia otrzymują nagrodę roczne zaopatrzenie w deser Mona Lisa, a są nimi Kevin, Brittany, Lisa, Kiyomi. Tak, super, zataczyłam. Oczywiście za pierwszym razem. Drugi dzień z rzędu. Gratuluję. Czujcie się zaproszeni na występy u Leonardo, kiedy tylko będziecie mieli na to ochotę. Teraz znowu przekazuję głos dzisiejszemu sponsorowi, pan Clarence Stillwater. Dyrektor Stillwater, jeśli mogę prosić, drogie bałwanki, drogi bałwanku. Dziś na miejscu finału naszego konkursu, a jutro odbędzie się wasze występy. Dla części z was będzie to najlepsza chwila w życiu. Tą częścią nie chcę mieć już więcej do czynienia. Dla tych, którzy wygrają dzisiejszy etap szkolnego występu, będą tylko małym kroczkiem do świata wielkiej sławy koncertów, nagrywania płyt, hektolitrów szampana, limuzyn i luksusów. Oto dzisiejsza zagadka. To chyba była wskazówka. Nieważne. Pokryty bielą na niebotycznej wysokości. Jakaś góra. Najważniejsza jest wysokość. Zgłoście się tutaj, kiedy skończycie. Pamiętajcie, że wciąż musicie pracować nad piosenką z dnia pierwszego i drugiego. Ale pod kątem tego, co wam powiedziałem, poza tym oczekuję od każdego, kto stanie dzisiaj na scenie, że będzie wyglądał jak gwiazda od każdego. Czyli shopping. Idą sobie pa. I tylko my bierzemy udział z całej szkoły, nieźle. <laughs> W ogóle.
Nie, to chyba stał ktoś, chociaż nie wiem. Ale ekstra, musimy się teraz skupić. Pracowałem nad naszą piosenką, dodałam jej nieco dynamiki. Kiyomi będzie musiała pracować z tobą nad słowami i poskładać to wszystko do kupy. W tym czasie Brittany przygotowuje choreografię. Wspaniale, genialny plan. Przykro mi, że ominął mnie wczorajszy występ, ale rodzice zmusili mnie do pójścia do lekarza. Wiecie, co mi powiedział? Że nie mogę śpiewać ani tańczyć przez 2 tygodnie. Ja nie wiem, jak my wygrywamy ten konkurs. Powinniśmy, szczerze mówiąc, ja cały czas bym myślała, że dyskwalifikacja jakaś ta, w nogę, teraz ta nie może tańczyć. Tragedia. I tylko ja pracuję z Kevinem. 2 tygodnie. Do czego ja się wam teraz mogę przydać? Nie martw się, będzie dobrze. Pamiętaj, jak dyrektor Stillwater powiedział, że na scenie mamy wyglądać jak gwiazdy? Taki co z tego. Fantastyczny pomysł. Jesteśmy niesamowity gap. Czegoś tu nie rozumiem. Zajmiesz się naszym wizerunkiem. Nie będziesz śpiewać ani tańczyć, będziesz naszą stylistką. Rozejrzyj się pod centrum handlowym, Kiyomi się tam z tobą spotka. Dokładnie, Brittany zajmie się choreografią, Kiyomi i ja popracujemy nad tekstem. Alisa weźmie na siebie wygląd Kiyomi. Masz sprawić, żeby wyglądała jak prawdziwa gwiazda. Droga, umieram. Ale musimy żyć. Brittany dostała od Kevina CV. Dobra, choreografia, no to później. Spotkaj się z Kevinem w studiu nagrań, no to szkoła. Leslie spotka się z nią w centrum handlowym. O, to idziemy do centrum handlowego, myślę. Na początku trzeba odpocząć od tańca i śpiewu. <laughs> Może się napić, bo umrę. Tu jesteś, dobrze cię widzieć. Czas przygotować się do wystawy. Sprawmy, że Clarence poczuje tak, jakby jego cygaro wpadło mi do... Co? Mu do spodni. Pierwszy przystanek. Co to jest? Uch. Pierwszy przystanek u fryzjera. Oho. Myślałam, że tylko w trzeciej części był fryzjer. Myślę, że kolorystycznie zostanę. No, rozpuszczone mi się najbardziej podobają. To niech będą. Spójrz na siebie, tak jest o wiele lepiej. Faceci będą padać jak muchy. Jeśli nabierzemy, to tylko jakieś fajne ciuchy. A, dobra, już myślałam, że nie będzie zadania. Teraz pora na kolejny etap. Zrobiłam solidne rozpoznanie w sklepach i potrzebujesz następujących rzeczy. O matko, zaskrył mi ktoś. Biały skórzany żakiet od Colors. No, po prostu zdjęcie zrobię. <laughs> Bo nie spamiętam. <laughs> Skórzany żakiet od ten, niskie czerwone buty i spodnie z paski od Glamour. Nie wracaj, póki się nie ubierzesz. Okej. Robią są zdjęcia. <laughs>
Lulu?
Co zrobisz? No dobra, idę.
Dobra, co to pierwsze było? Tutaj i tu będzie biały skórzany żakiet. To jest to? Chyba ta. Później mamy czerwone buty. Ale niskie, a to jest niskie. To jest chyba nisko, co? Nie, zobaczę. Tak, dobra. A w paski. Oj, nie przybrało się. I co teraz? Nie wiem. Oj, nie mam już ich. Dobra, mam je, mordeczko. Spokojnie. Ciekawe, czy mi zaliczy, czy będę musiała iść do domu. Przebrać. Dobra, i spodnie w paski. Mój to chyba. <laughs> Wam powiem. Piękno. Zaliczysz mi? Zaliczysz mi. Musisz czekać. Idę do domu. No dobra, no wyglądamy ładnie. I centrum.
Halo?
Tak wygląda prawdziwa gwiazda. Powalisz ich na ziemię. Zabójcza fryzura, buty ostrzejsze od brzytwy i ten top. Pokonasz ich w przedbiegu chyba. Dobra, szkoła. Ale pieniądzów, byłam bogata, a jestem biedna. Dobra, szkoła. Pierw tańce, bo są blisko. Chyba, czy muszę płytę odebrać? Dostała, no to tańczymy. To był szybki. To było szybkie. To było szybkie. Próbowałam się skupić w istocie bycia gwiazdą, co robi gwiazda, co jest kwintesencją jej jakości. Poza tym to musiało być coś, co mogłoby zatańczyć ze swoją skręconą kostką. Dobrze, że Kev nieco to skrócił, bo dłużej bym chyba nie wytrzymała. Gwiazdy cały czas pozują do zdjęć czy teledysków, pewnie nawet robią to we śnie. Będzie myśl przewodnia naszej choreografii. Pozowanie do dzieła. Oj, soreczki, w ogóle że jestem dzisiaj taka jakaś nijaka, ale po północy jest. W ogóle chciałam coś mówić, mówiłam sobie powiem to na odcinku i już nie wiem, co chciałam mówić. Tak to jest. Żyćko. Inna choreografia to jest chyba nawet ten początek się zmienił. A nie, bo to jest końcówka. To nie jest od początku.
Denerwuje mnie, że musiałam te włosy zmienić. Mogłam w sumie ten sam model wziąć i wtedy inny kolor. No i zabrakło mi przez moje gadanie. Good. I Kevin. Tak, ona nic od nas nie chce? Nie. Oni co czasem z opóźnieniem te wykrzykniki dają. Tu jesteś, nasza gwiazda. Okej, zobaczmy, co uda nam się wymyślić. Tym razem myślę o wspinaniu się na szczyt góry. Bycia gwiazdą jest więcej niż jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Do chwili, gdy się znajdziesz, pamiętaj, co mówił dyrektor Silverwater o wysokości. Wysokość daje ci inną perspektywę, bierzemy się do pracy. Użyjemy tej samej muzyki, którą dałem Brytanii. Spoczko. Kurde, tak jak ostatnio nam towarzyszył przy odcinku kot, to dzisiaj komar. Nie wiem, naprawdę go nie widzę, ale ja czuję, jak po mnie łazi. I już jestem w paru miejscach pogryziona.
When I'm on the scene, I feel together.
Naprawdę, nie.
When I'm on the scene, I feel together. And I feel the stage light, no spotlights all that bright. So get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play. You made your only wish.
Lubię ten fragment tej piosenki.
Heart's a shooting star. The singer in a band. That's who you really are. Surrounded by the sound of drums and bass guitar.
Kiedy nie fałszuję.
And I feel so.
Wykrakałam. To echo fałszując.
When I'm on the scene, I feel together. And I feel the stage light, no spotlights all that bright. So get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play. You made your only wish. Your heart's a shooting star. The singer in a band. That's who you really are. Surrounded by the sound of drums and bass guitar. And I feel so fine.
Brawo. Nadeszła pora, aby udać do Dark Core. Records Dark Horde. Przez SSO mówię core. Zgłosić Clarence'owi Stillwaterowi, że jesteście gotowi do wzięcia występu. Idziemy. Jeszcze to zrobimy. Co my tu mamy? Coś na deser? Słyszałem, że nękają was same problemy. Skręcone kostki, utrata głosu i wiedza ta niekompetentnego fryzjera. Sadgę, Bibletkump. Niemiły jesteś. <laughs> Powiedzcie mi więc, co zrobiliście ze wskazówką, oświetlcie mnie. No cóż, niepewność nigdzie was nie zaprowadzi. Show biznes to wojna, a zdecydowanie może was zabić. Co myślisz, utkająca panno? <laughs> Myślę, wzruszające. Skończmy to żałosne przedstawienie, posłuchajmy waszej piosenki. Potem stąd zmiatajcie, ale wróćcie rano na ogłoszenie wyników. Miło, pod ciśnieniem. Uch. Dobrze, idę.
When I'm on the scene, I feel together, and I feel the stage relight.
A dziwna perspektywa.
No spotlights are that bright, so get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play. Look in the mirror, a panicking face, all pale and scared. I'm feeling faint, my world started to sway. Am I prepared?
Oni w bok stoją.
When I'm on the scene, I feel together, and I feel the stage relight. No spotlights are that bright, so get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play. Look at the time now, 10 minutes ago. I felt so small. Now I hold the mic, just look at my flow. I tore down the wall. When I'm on the scene, I feel together, and I feel the stage relight. No spotlights are that bright, so get your stuff together. I'm on my way. The music starts to play. You made your only wish.
Your heart's a shooting star, the singer in a band. That's who you really are. Surrounded by the sound of drums and bass guitar. And I feel so fine.
<laughs> Dobrze, poszło. Występ w Dark Court był naprawdę udany. Wszyscy członkowie twojego zespołu rozeszli się do domu, aby odpocząć i jutro ponownie spotkać się z wytwórnią. Zapisujemy i kończymy w tym odcinku. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jeden werdykt. Wygra będzie gwiezdnymi wieczoru szkolnego pokazu, więc chyba jesteśmy coraz bliżej. Nie mogę. Końca części. Mam nadzieję, że ten i jeszcze... Że, no, <laughs> skończyłam już ten odcinek, że jeszcze jeden i chyba koniec. Jak widzimy. Dobrze, bez przedłużania bardzo dziękuję serdecznie za ten odcinek i do następnego i popa.